Mielenie ziarnek, ziarnek grochu. To jest przyrządzone na ostrze, to było jednocześnie odpowiednią wielkością. Z tej strony jest powierzchnia cierna. Tutaj to się obraca. Element obrotowy. Nasiona wypadają przez tę dziurę. Dostają się na tą tarczę. Siła dośrodkowa powoduje ich uderzenie, rozdrobnienie i przemielenie przez noże, przedostają się w tą stronę do zbiornika, z którego znów później wybieramy. Na to wszystko przychodzi pokrywka, otwór wlotowy nasion, widać centralnie, przy dużej prędkości obrotowej rzędu osiemnastu tysięcy obrotów na sekundę. Nasiona wypadają z tego otworu. To są dwa zabezpieczenia, które przytrzymują pokrywkę. Siłownik dodatkowo trzymający wszystko w miejscu. Zabezpieczenie zaczep, który ląduje w tym właśnie otworze. Jest zablokowany w tym otworze. Tak. W ten sposób się zamyka. To jest ten wlot. Po dociśnięciu następuje start. Wszystko musi być dokładnie wyrównane. Właśnie to był start maszyny. Gotowa do startu. Start.